Się przestraszyłam. Było straszne. Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy w kolejnym vlogmasie. Witamy się troszeczkę inaczej niż zwykle.
Dzień dobry. Ale mamy kartonów z
Mówiłam wam, że będziemy oddawać wszystko. I oddajemy. Jak widzicie, głos cały czas ten sam.
Nie wszystko. Prawie wszystko.
Prawie wszystko. A! Głos taki sam jak był, więc mam nadzieję, że będzie miło i przyjemnie. Zapraszamy na vlogmas. Dzień 13, słuchajcie, 13, a my lecimy na zakupy.
13. To już.
Come on in, come on up, come on over for the merriest time of year. Come on up, come on in, get together for a good time. Smile, my dear. Come on in, come on up, come on over. We'll be dancing round the tree. So let us have a swinging Christmas, just like 1, 2.
Słuchajcie, sprawa wygląda następująco. Słyszycie, jak ja mówię i szczerze nie chcę przerywać tego vlogmasa, bo jesteśmy w dniu 13, idzie całkiem nieźle, oprócz tego, że <laughs> prawie straciłam głos, ale mam nadzieję, że mimo to będziecie tutaj z nami i ten głos do mnie wkrótce wróci. Dlatego też byłoby mi mega, mega przykro, jeśli w tym momencie bym zakończyła vlogmas. I dajcie mi znać, co o tym myślicie, czy wam to aż tak bardzo przeszkadza, że mówię w taki sposób, w jaki mówię. Postaram się wam więcej może pokazywać, mniej opowiadać, ale wydaje mi się, że coś tam na pewno będzie słychać, mimo że skrzeczę okropnie. Mnie ogólnie gardło nie boli, ja się czuję bardzo dobrze, tylko słyszycie, co się stało. Wróciliśmy z zakupów i zrobię wam za chwilę ogromny food haul. Byliśmy w Lidlu, w Asdzie i w polskim sklepie i będą to już też troszkę zakupy na święta, bo będzie gotowanie na ekranie za kilka dni, za kilka vlogów, a wiem, że uwielbiacie spędzać czas ze mną w kuchni, ja też to bardzo lubię, dlatego też pokażę wam, co będę robić, jak to będę robić i mam nadzieję, że użyję też tego nowego sprzętu, który wczoraj dostałam. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I rozpakowuję i pokazuję wam, co i jak. Jest tego sporo, ale są to rzeczy potrzebne. Ja wczoraj zrobiłam listę, tak jak wam opowiadałam, w niedzielę usiadłam, zrobiłam całe menu na święta, mam listę, miałam listę zakupów, już jest odhaczona. 95% rzeczy kupiliśmy, chyba dwóch rzeczy nie dostaliśmy, a tak wszystko jest.
Mamy polskie sklepy, więc chwała Anglii za to, że te polskie sklepy tutaj są i można dostać takie na maksa świąteczne rzeczy typu kapusta kiszona, typu śledzie, typu... W ogóle ja wam może potem powiem, a jak Marcin będzie, to sobie wam to opowiem, bo Marcin tutaj będzie odgrzewał obiad, a ja rozpakowuję i wam pokazuję co i jak. Mam jedną śmieszną anegdotkę. I tak, polski sklep również zaliczyliśmy, a nasz polski sklep się przeprowadził i wygląda teraz wybitnie, naprawdę tak elegancko, fajnie. Nawet mi koleżanka z pracy, która jest Angielką, mówiła, że no byłam w tym waszym polskim sklepie i powiem wam, że wygląda bardzo, bardzo dobrze. Są nawet wózki. Czajcie? Są wózki w polskim sklepie. Mnie to mega ekscytuje. Uwielbiam polskie produkty, wiecie o tym dobrze. Więc tak, zabieram się za rozpakowywanie i pokazuję wam, co kupiliśmy. Uno momento. W drzwiach mieliśmy kopertę z naszymi imionami. Zobaczmy, co to takiego. Ja się domyślam w sumie, co to jest. A ty?
No pewnie kartka świąteczna od sąsiadów.
Pokaż, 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 pokaż.
Od których?
Właśnie też jestem ciekawa.
Z lewej czy z prawej? Czy od Angie to jest.
Nie, no tam przy tym.
Mówię ci, że to jest od Angie.
O! Mówisz?
No.
Ciekawe, nie chcę, żeby był nasz numer czy cokolwiek. Pokaż. A ja, to macie Magda Merry Christmas from Angie, Dean and Ryan. O, cute, jaka ładna. Miło, miło. Druga kartka świąteczna. Zawita. O, położymy ją tutaj.
Dobra, wiesz co, ja zacznę chyba od termomocy.
Zaczynasz od... O, ty możesz troszkę mówić, bo wiesz, wtedy będzie miło i przyjemnie.
Tak, ja zaczynam od termomocy, a ty możesz odpakowywać, tak?
<laughs> Przepraszam. Tak wyglądają nasze zakupy.
Zgadzasz się?
Zgadzam się jak najbardziej, termomoc przyda się, ja jestem jak najbardziej za. A ja biorę się za rozpakowywanie.
Tylko potrzebuję.
Będzie ogromny food haul. Damy radę, mam nadzieję. Mówiłam, polski sklep, Lidl i Asda, więc jedziemy z tym. A w międzyczasie włączamy pranie. Haha. Robimy food haul. Spory food haul. Ogromny food haul. Okej. No to jedziemy z tym koksem, nie ma co przedłużać. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Staram się. Staram się bardzo. I tak, w polskim sklepie kupiliśmy majonez do sałatki jarzynowej. Przyda się.
Myślałem, że powiesz, stara jesteś.
Nie wiem, o co ci chodziło w tym momencie.
Nie no, staram się.
Zignorujmy. Bulion drobiowy razy 2. Słucham?
Nie.
Mąka pszenna razy 2. Będą święta, więc będzie potrzebna. Śmietana 18 razy 2. Czekolada ciemna, 70% kakao. Mamy też bułkę tartą, bo będę robić devolaje. I to już niedługo. A devolaje są jakie w moim wykonaniu?
Najlepszy.
Najlepsze, najlepsze, słyszeliście? Z ust męża to jest taki komplement. Mam też dużo grzybków suszonych. Tutaj jest podgrzybek, borowik, podgrzybek i podgrzybek. 20 gramów, funt 70. Kosztowna sprawa. Potem mamy sól, sporo przypraw, a śliwki do bigosu, będą śliweczki. Mamy sodę oczyszczoną, barszcz czerwony, będzie barszczyk z uszkami, <laughs> z torebki. Okej, Marcin się zajmuje barszczykiem, jak widać.
<laughs>
<laughs> Wiedziałam, że ci się spodoba.
Zresztą mogę ugotować.
Proszę. Nie no, ja wiem, że możesz. Proszek do pieczenia, mamy też cynamon, przyprawy do piernika, będę robić piernik. O jeny, ten piernik jest tak dobry, że się nie mogę doczekać. Przynajmniej ja. Pieprz czarny mielony, ziarnisty, sorry. O, czarnuszkę wzięłam pierwszy raz, więc zobaczymy, do czego ją użyję. Możecie mi dać znać, jeśli czarnuszkę używacie w swojej kuchni, to napiszcie do czego.
Teraz mnie po amunicji pojechałaś.
Nie, no co ty.
Wiesz co zrobię?
<laughs> Zrobisz, specjalnie zrobisz.
Zrobię. Specjalnie zrobię barszczyk czerwony i zobaczysz.
From the scratch.
Tak.
Okej.
To buraczek trzeba kupić.
Dobra. Dobra, dobra, trzymam za słowo. Z Thermomixa. Znajdziesz barszczyk czerwony w Thermomixie.
Nie. Nie, nie.
Mamy też pieprz czarny.
Robię taki, jak robi moja mama.
Dobra. O, to możesz robić, bo uwielbiam twojej mamy barszczyk czerwony. Uszka też polepisz?
Nie, muszę nie mogę.
Czyli uszka kupujesz gotowe.
Tak, puszka, tak. Chyba że ty polepisz.
Oj nie, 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 nie. Ja mam inne zajęcia. Ziele angielskie, tymianek i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o przyprawy. Wzięłam też serek kremowy, Emmentaler. Dobra. Powidła śliwkowe do piernika. Będzie przełożony powidłami. Przepyszne to jest, naprawdę to jest przepyszny, przepyszny piernik mi wychodzi. Sorry. Tak skromnie powiem. Tutaj mamy ser goudę do devolai. Mamy też szynkę tradycyjną i schab. Mamy Matiasy. Ja się muszę zawsze zastanowić.
<laughs>
Mówiłam, że będzie śmieszna anegdotka. Chcesz opowiedzieć?
Jaka? Nie.
O Matiasach?
Nie. Nie pamiętam, o co chodziło.
Nie pamiętasz, jak moja babcia się przejęzyczyła? I teraz zawsze muszę się zastanowić, czy to są majtasy, czy Matiasy. Więc no i u mnie w domu rodziny w ogóle, jak ja dzwonię do mojej mamy, czy ona dzwoni do mnie, to zawsze to robisz majtasy na święta? <laughs> Takie troszeczkę
Super.
słucham? Sucho się zrobiło, nie? <laughs>
Ale myślę, że dużo ludzi.
Też tak myślę. U was w domu pewnie też dajcie znać, czy też macie takie drobne przejęzyczenia.
Czy też robicie majtasy na...
Dajcie znać, czy robicie majtasy na święta. I napiszcie w komentarzu, że robię majtasy na święta i będziemy znać, to będzie taki nasz sekretny kod. Zobaczymy, ile osób napisze. Mamy kakao, to jest najlepsze kakao. Deco Moreno, najlepsze kakao, które istnieje. Inka, ponownie do piernika. Ryż, parboiled, kapusta kiszona, 2 kg, ale wydaje mi się, że jeszcze kilogram tutaj mamy, więc będzie sporo. I kapusta mi się jeszcze przyda do pierogów, bo ja robię pierogi z kapustą i grzybami. Ja. Ale piszecie, że ten przepis Thermomixa jest spoko, więc chyba użyję go.
Jak on na imię?
Olej kujawski, słucham?
Jak on miał na imię? Co wszystko on? Jak on miał?
Nie pamiętam.
Bolesław, Władysław... Nie, jak on tam miał?
Ketchup razy 2, mamy jajka, mamy ogórki kiszone, musztardę ponownie do dewolai, ale też do sałatki jarzynowej, najlepszy sok na świecie z mango i z pomarańczy, masło, nudle, będę robić chicken chow mein, więc nudle takie z jajek się przydadzą, mozzarella, Coca-Cola z Mikołajem. No święta idą, no to Coca-Cola musi być. <laughs> Sok pomarańczowy, mamy cukier, olej sezamowy do chicken chow mein. I tak samo sos sojowy, ale chyba sos sojowy mamy tutaj jeden już w zapasie, więc wydaje mi się, że powieliłam.
Mamy jakiś sos.
Śmietana 30, papier do pieczenia najlepszy z Asdy, proszę, Greaseproof Baking Paper. Mamy też przyprawę curry, mleko i łososia, całe 500 gramów.
Słońce?
A właśnie, trzeba nóż naostrzyć.
Ja tak się zastanawiam.
Wiem, mówię, że powieliłam, bo chyba sos sojowy mi się przypomniało, że mamy. Wiem, mój błąd, przepraszam.
Nie ma jak to robić zakupy z listy, tak?
No robię zakupy z listy.
<laughs>
<laughs> Listę zrobiłam, ale zapomniałam spojrzeć, co jest, a czego nie ma. Mamy mój najlepszy płyn do prania, uwielbiam Lenor Adorable. Bardzo dobry, wystarczy.
A i tu jeszcze napoczęty jest.
Dobrze, wystarczy go malutko, a zapach jest fantastyczny. Chusteczki, które są w domu rozłożone w każdym pomieszczeniu. Mamy rukolę. Teraz przechodzimy do warzyw i owoców, jak widzicie. Rukole, wielkie pieczarki. Wydaje mi się, że będzie się je dość łatwo obierać, więc wzięłam. Szczypiorek, por, marchewka, czosnek i imbir, bo Marcin już robi termomoc, tylko czeka, aż skończę.
Dziabaj.
Już. A to, słuchajcie, to jest...
Sok z gumi jagód.
jak to się nazywa? To jest z lukrecji, proszę.
Na zdrowie. Lukrecja.
Taki syrop z lukrecji.
To jest mój ten napar Panoramixa.
Wszystko Marcina autorski <laughs> No, poczekajcie, tylko wygooglam.
No od razu lepiej, zobacz, jak mnie słychać.
No widzisz?
<laughs> Cebula.
Chcesz jeszcze?
Nie, dziękuję. Mamy też sugar snaps, to jest groszek cukrowy do chicken chow mein. No, chicken chow mein to wychodzi mi pyszne. Sorry, ponownie jestem skromna. Mamy dwie paczki ziemniaków, papryka czerwona do devolai i kolorowa, pomidorki koktajlowe, duże pomidory cytryny, grapefruity i pomarańcze, banany. Staram się głośniej mówić, żeby było wyraźniej. I to wszystko, tak? To wszystko?
Mamy kurczaki, mamy ziemniaki. My wiemy, jak to zrobić.
Tak. Więc tak wyglądają nasze zakupy. Teraz tylko będzie problem, żeby to wszystko pochować, ale postaramy się. A poza tym Marcin jest królem Tetrisa, więc nie będzie żadnego problemu. W międzyczasie robi się obiad, a dzisiaj będzie kurczak, nie, kaczka. Kurczak czy kaczka?
Która kaczka? Kurczak. Kurczak z...
Kurczak z nerkowcami, z ryżem. Przepyszny, z wczorajszego zamówienia, więc możemy.
Jeszcze bym polecił jeden syrop dobry na kaszel, ale to mam bana.
No, taki niemiecki, tak? <laughs> No, dobra.
Nie wolno.
To teraz chowamy i mam nadzieję, że będzie gotowane już niedługo i wyjdzie, że wszystko wyjdzie. Także fajnie to wygląda. Ja w ogóle jestem przeszczęśliwa, kiedy widzę, wiecie, świeże owoce, świeże warzywa, wszystko świeże. Takie aromatyczne, no super.
Którą tą schować tam, a którą napocząć?
No, pamiętajcie o majtasach. Ja wiem, że pralka, że tutaj wszystko jest głośne, ale jestem w szoku, na jaką gładką masę, gładki płyn.
Krem, płyn.
Ten Thermomix mieli te wszystkie owoce, imbir i tak dalej. Tego naprawdę nie czuć. Żadnych drobinek, żadnych. Jeszcze nigdy tak nie mieliśmy z żadnym, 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 żadnym.
Ale zobacz.
Pięknie, Marcinie, 700 gramów.
Równe 7
Z żadnym shakerem, smoothie makerem. Nawet ninja tak nie potrafi zmielić.
blenderem.
Blenderem, dokładnie. Ja jestem ciekawa, jakby szpinak zmielił w takim shake'u. Czy też by było takie gładkie. Muszę sprawdzić. Muszę przetestować.
We know the time is short, we blink and then it's gone. So we better make the most of what we've got. So take your neighbor by the hand and join the dance parade. Before the clock strikes and it's all too late.
Proszę bardzo, zrobiło się czysto, już wszystko wytarłam, więc schnie. Tutaj jest nasz obiad, który wygląda pięknie.
Przenoszę.
Termomoc się musi przemieszać, tak jak słyszeliście. I myjemy, a do tego będziemy sobie oglądać dzisiaj przyjaciół. No co?
Kolejny napar.
<laughs> Panoramiksa, proszę bardzo. Po raz drugi. No, Marcin wam zdradza swoje sekrety.
<laughs> Smacznego! W takim razie ja zaczynam, skoro tak bardzo chcesz.
Aha.
Od którego?
No, od tego co zwykle.
<laughs> To potrzeba. Dzisiaj jest 13.
Tak jest, zgadza się.
13. Szukamy trzynastki. Trzynastka, trzynastka. O, jest trzynastka. A już mi się podoba. Ładny jest ten kalendarz. Musisz przyznać, że jest ładny.
No jest ładny.
No jest. Czyżby żel pod prysznic? Żel pod prysznic! Znaczy, krem pod prysznic.
<laughs> Wow.
To nie jest balsam. To jest shower cream.
Wow.
Shower. Ale bardzo ładny zapach. Chcesz pomachać? Piękny zapach.
I teraz będę kichał.
Trzynastka. Co jest na końcu tęczy? Krasnal z monetami i z garem.
No jest tęcza. I co jest na końcu tęczy? Tęcza.
Tęcza nie ma końca.
Tęcza.
Hmm?
Tęcza.
A, A, to jest na końcu tęczy. Myślałam, że chodzi ci o tęczy. Jak przeliterować, to y jest na końcu tęczy.
No to podoba mi się twój tok myślenia. No.
To źle?
No, na końcu ten, no ale no, na końcu tęczy się.
A, znak zapytania.
No,
O co chodzi?
no tęcza. No, dobry tok myślenia miałaś przed chwilą.
No to jest na końcu tęczy.
No, a.
A!
No tęcza.
No to y równie dobrze.
No.
Okej, rozumiem. Czyli dobrze, w dobrą stronę szłam. Bo po prostu mogłeś dać mianowniku i było lepiej. Tak tylko mówię. Litera A. Witryna. Biuro. Do biura idziemy? Dobra, to idziemy do biura. O ja! O ja! Ale fajnie! Mam neon! To flaming jeszcze! Ale cool! Tak a propos. Flaming. Jakby ktoś nie wiedział. Moje ulubione zwierzę.
Ale fajne! Ej, podoba mi się. Są baterie?
Pewnie nie mam w zestawie. Czekaj, zaraz ci dam jakieś.
No to dawaj.
Trzymaj.
Daj baterię.
Ile potrzebujesz?
3. 3, proszę.
Trzy.
Działa! <laughs> Działa! Ale fajne! O ja! Ale mi się podoba, ale super! Dziękuję. O! Ale to jest genialne! Zobaczcie, no po prostu ja uwielbiam, kocham. Podoba mi się. Będzie wędrować po całym domu. Albo będzie w garderobie, albo będzie tu w biurze. Na razie będzie w biurze.
Tak, okej.
I tutaj sobie tak stał. Ale jest piękny. Najfajniejsze okienko do tej pory chyba.
<laughs> Serio?
No.
Serio?
No ja wiem, że to też jest super. Wiem, ale to też jest super.
A na jedynce co było? Czy na szóstce to było? Na jedynce.
A, perfumy. Też były, no ale to jest jednak, kurczę, wiesz. Ale ekstra. Mega mi się podoba. Dziękuję.
Proszę.
Zamawiałeś na eBayu?
Nie, na Amazonie.
Piękne, bardzo mi się podoba. Ekstra. To już zostanie.
Tak a propos flamingów.
Tak a propos flamingów. Dziękuję, Anitka.
Tutaj to raczej taka gęś wyszła, ale dobra. <laughs> Bez obrazu.
<laughs> Dobra, że Anitki. Tutaj jest napisane: bądź flamingiem w stadzie gołębi.
No i tu.
Dobra, idziemy odpakowywać twój kalendarz.
Tak.
Ale piękne, podoba mi się. Mega, naprawdę podoba mi się. Super. Jeszcze takim różowym kolorku, no po prostu
No ba.
super. Coraz mniejszy ten worek, co?
Coraz łatwiej, ale teraz...
A teraz musisz znaleźć, tutaj mam 18.
O, nie. O, nie.
Masz 13?
Będzie flasza.
Tak myślisz? Flaszka.
<laughs>
Ekstra. Myślisz, że ja będę cię rozpijać?
Nie, no się śmiejesz przecież. Wiesz, pudełko pasuje. Obstawiam, co tu będzie. Nie mam pojęcia, co tu może być.
Masz pojęcia?
O, czyżby to... Czekaj, czyżby to, co mi się wydaje? Czyżby tu była... Czekaj. Czyżby tu była...
Jak już zajrzałaś, już sobie zajrzałeś, to wiesz, teraz można zgadywać.
Zobaczyłem już. <laughs> Ale dzisiaj ten, gadżetowo.
<laughs> No trochę tak się...
Ale dzisiaj gadżetowo, ja nie mogę, ej. <laughs> To śmieszne jest. Wiesz?
To jest śmieszne, że tak się wpisujemy?
Że często, często się tak mniej więcej, wiesz, tematycznie zgrywają te dni.
No nie wiem, wczoraj mi nie dałeś książki.
No nie. Co dostałeś wczoraj?
No właśnie.
Co dostałeś wczoraj?
Oreo?
Nie, chyba nie.
Nie, wczoraj nie. Wczoraj przecież dostałam gadżet. Wczoraj dostałam to do aparatu. Rączkę.
A właśnie, tam to dostałeś. No widzisz, też gadżet. No w sumie u mnie to raczej co drugi to gadżet.
A ty książkę dostałeś.
<laughs> O, zawsze takie coś chciałem mieć.
A powiedz może, co to jest?
A to jest mata pod myszkę na biurko.
A taka duża, co?
Taka fajna, taka RGB, etc. O, to ona ciężka jest.
Ta.
Fajna, będzie się trzymać dobrze, no. I ja chcę ją wypróbować dzisiaj.
No to możesz.
Wiesz? Ale to później, dobra?
Mhm.
Czy teraz?
A co teraz możesz włączyć?
Tak?
Nikt się nie obrazi.
Tylko że mam bałagan na biurku.
Masz. Jak?
Ale cool.
Podoba ci się?
No, a teraz zobacz na to. Czekaj, można kolory zmienić w ogóle, nie?
Dyskoteka.
Tak, no. No to RGB ładnie, elegancko.
Przyda ci się?
Może mi się przyda. Muszę wypróbować dzisiaj.
A jak się to wypróbowuje?
Co?
Jak się to wypróbowuje?
W CS-ku.
A, okej. Dobrze. Ładną maskę masz na lampie.
Fajne, co?
No super. W ogóle ta twoja część jest taka inna biurka.
Okay, Google, LED light on. Super, co?
Ale ty się popisujesz teraz.
<laughs> Lubię bajery, lubię światełko.
<laughs> Dobra, panie Marcinie, poprosimy o suchar i chyba będziemy już kończyć tego vlogmasa.
Tak, czekaj, muszę dopasować kolor do biurka.
Nie pogadacie teraz z nim.
Something went wrong. Try again in a few seconds.
You went wrong. Dobra.
No.
Zresztą.
Ojej.
Cicho, bo to jest mój ten plan działania na twój kalendarz. <laughs> Także wiesz, <laughs> to jest cały, wiesz, legenda.
To jest cała rozpiska?
To jest bardzo ważna rzecz.
Legenda. Dobrze, no to słuchamy.
To słuchamy.
To było tak. Nie, poczekaj, czy ja czegoś szukam tu? A, wiem, czego szukam. Dobra. Więc moje pytanie jest takie. Jak nazywa się szklany samolot?
Szklany samolot.
Albo jak nazywa? No, w sumie jak nazywa się.
Szklany samolot.
Tak. Wiem, że głupie nie istnieją szklane samoloty, ale...
Nie wiem.
Szybowiec.
Przeszło mi to przez myśl. No dobra. Dobra, świetny.
Świetne, co? Też tak myślę.
Świetny suchar. No powiem Ci, że dzisiejszy kalendarz adwentowy chyba okienka się udały, co?
Dobra. Bardzo mi się podoba. Aha. No moje się udały.
Dobrze. To możesz w moim imieniu się pożegnać jeszcze.
No to żegnam się w Magdy imieniu. Zapraszam na jutro, 14 grudnia. Vlog numer 14. Dobranoc.
Zostawcie kciuka w górę, jeśli Wam się podobało. A my widzimy się.
Widzimy się jutro.
Jutro. Na razie, pa! <laughs>